Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania modlitwy o pogodę ducha świętego Tomasza More. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zechciej mi dać zdrowy żołądek, Panie, a także coś nieco do jedzenia. Zechciej mi dać, o Panie, zdrowie ciała i umiejętność zachowania go. Zechciej mi dać, o Panie, świętą duszę, która stale na oku ma to, co dobre i czyste. Spraw, abym w obliczu pokusy do grzechu nie wpadał w strach, ale umiał znaleźć sposób przywrócenia wszystkim rzeczom należytego porządku. Zechciej, o Panie, dać mi duszę, której obca jest nuda i która nie zna szemrania, wzdychań i utyskiwań. Nie pozwól, żebym kłopotał się zbyt wiele wokół tego panoszącego się czegoś, co się nazywa moje ja. Panie, obdarz mnie zmysłem humoru. Daj łaskę rozumienia się na żartach, abym zaznał w życiu trochę radości, a i innych mógł nią obdarzyć. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.